Ramuś, to to takie ładne, duże.
Dzisiaj z nami, moi drodzy, jest to akumulatorowy zszywacz firmy Parkside e, P A T dwadzieścia L I A jeden.
Albo jak kto woli, akumulatorowy zszywacz bądź, bądź gwoździarka prosto z Lidla. Zapraszamy serdecznie.
Witamy na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Tak jest, witamy. E, witamy u nas, witamy z narzędziem, którego w ofercie polskiego Lidla jeszcze nie było. E, narzędzie,
Udało nam się, przepraszam, że przerywam, udało nam się dostać to także od y, naszego widza.
któremu serdecznie dziękujemy.
Oczywiście, jak najbardziej.
E, on używał tego e, u siebie na budowie, po skończeniu prac przywiózł, wypożyczył nam po prostu, żebyśmy mogli to narzędzie Wam pokazać z bliska. Co możemy o nim powiedzieć, Remku?
E, co e, wchodzi w skład tegoż e, otóż narzędzia?
Dzia?
E, mianowicie jest, e, może będzie pomocne, może nie, zintegrowane światło L E D, które tutaj mamy.
Tak jest, z osobnym włącznikiem, który Wam też pokażemy, jak to działa.
Tak, fajne rozwiązanie, bardzo fajne e, rozwiązanie.
Możemy je włączać, możemy nie.
E, co jeszcze mamy? E, jest to przeznaczone do zszywek, a także do gwoździ. Możemy to zastosować. Zszywek e, o wymiarach od piętnastu do dwudziestu pięciu milimetrów, natomiast gwoździ piętnastki, dwudziestki, dwudziestki piątki i trzydzieści, i tak, i trzydzieści, trzydziestki dwójki.
My mamy te, które były dostarczone w zestawie przez Parkside'a, bo te się jeszcze uchowały. Natomiast tutaj kolega zużył wszystkie zszywki, więc do testów będziemy używać zszywek Wolfcrafta siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć i są to zszywki dwadzieścia trzy milimetry, typ zero pięćdziesiąt pięć, tak? Gdyby ktoś gdzieś tam dopytywał, to można dokupić po prostu inne, innych producentów bez najmniejszego problemu, dlatego wzięliśmy te, żeby to Wam też pokazać.
Mhm. Ehm, co jeszcze mamy? Jeszcze mamy na przykład y, sześciostopniową y, regulację mocy.
Tak jest, co jest fajne, czyli tą naszą siłę uderzenia w zależności od tego, jak bardzo mocno chcemy wbić się ze zszywką czy z gwoździem w materiał, w zależności od tego, co robimy, czy przybijamy plecy do szafy, czy montujemy na przykład sznurek podtrzymujący wełnę, czy zbijamy po prostu konstrukcję na szybko do klejenia albo przed skręcaniem, no to jakby od tego materiału, w którym to używamy, musimy sobie po prostu popróbować i dostosować tą moc e, uderzenia. E, Kolor standardowy zielony, obudowa e, gumowana w tych miejscach, gdzie potrzeba. Od spodu napisano dystrybutorem jest Kompernas. E, Samo urządzenie bardzo fajnie wykonane.
Wady? Brak.
Brak. Jeszcze co jest ważne, yy, to małe cacko, może nie takie małe, ale jest w stanie, z, yy, że to tak ujmę, yy, wystrzelić trzydzieści zszywek na minutę.
Tak jest, czyli generalnie mając wprawę możemy co dwie sekundy spokojnie wbijać zszywkę. E,
Yy, wadą, jeżeli tak już się ty pytałeś, no jedyna, jedyna wada jak na razie tego narzędzia to jest to, że ku-, zakupując taki zestaw, niestety nie mamy w zestawie ani ładowarki, ani akumulatora.
tak jest, te dwa e, elementy pochodzą z innego zestawu, dlatego nie zostały spakowane do walizki. Mamy ze sobą akumulator, to jest dwójka, tak jest. E, dwie amperogodziny akumulator mamy do tego, co nie, jakby nie zwiększa zasadniczo jego wady. E, bateria standardowa e, X dwadzieścia V team, jak oni to ładnie sobie nazwali. E, czyli z tej serii narzędzi dwudziestowoltowych, to wszystko jest kompatybilne e, ze sobą bez najmniejszego problemu. Ale musimy mieć swoją, e, co jest zaletą dla osób, które mają więcej narzędzi od Parkside'a, wadą dla tych, którzy będą musieli po prostu dopłacić.
Dokupić.
Tak, za, a tak jak wiemy, nawet w polskim Lidlu już się pojawiły osobno ładowarki z akumulatorem i akumulatory
Dwie jeszcze najważniejsze rzeczy przed naszą prezentacją. Jedna to jest taka, że narzędzie posiada trzy lata gwarancji.
oraz certyfikat T U V. E, pojemność magazynka e, tego wbudowanego to jest pięćdziesiąt sztuk. Myślę, że to jest najwyższy czas, żeby zajrzeć do środka.
Zapraszamy.
E, na opakowaniu nie ma nic po polsku, e, więc po prostu otwieramy. Jedna z rzeczy, która się zrobiła w tak zwanym międzyczasie, jest to, że odkleiła się naklejka <laughs> z oznaczeniem. E, walizka standardowa, e, konternasowa, więc tutaj jakby w tym temacie się nic nie zmieniło. E, czyli zapięcia cieniutkie, ale metalowe. W zestawie instrukcja obsługi, brak instrukcji po polsku, e, trzeba sobie radzić e, z językiem angielskim. Tutaj zostało troszeczkę e, gwoździ tych, które były w komplecie, to są gwoździe dwudziestomilimetrowe e, i z nich będziemy korzystać. I samo urządzenie, tutaj nic więcej nie ma, co nie znaczy, że producent nie przewidział miejsca na przechowywanie ładowarki i akumulatora. Co też jest fajnie przemyślane, bo możemy wziąć ze sobą, korzystając z tej walizki, dwa, jeden w samym urządzeniu, drugi w miejscu do tego przeznaczonym. Odsuwamy, jak widzicie, ona swoje przeszła, przerobiła całą budowę. My też już zdążyliśmy się nią troszeczkę pobawić. Modyfikacja jedyna, która została zrobiona przez jej właściciela, to tutaj została delikatnie skrócona, bo po prostu wygodniej mu było przy lince, żeby to było krótsze.
No co, tutaj wielkich historii nie ma. Urządzenie jest wykonane fajnie, naprawdę mimo używania widać, że tutaj nic na obudowie nie ma żadnych luzów, nadlewek, niedolewek, żadnych innych historii, co jest bardzo fajne. U góry mamy regulację siły, tak jak wspominaliśmy, od jednego do sześciu. Wskaźnik mocy bieżącej jest z przodu. To jest yy, spust do oddawania strzału, natomiast ten przycisk służy do odpalenia światełka. Więc jeśli go nie potrzebujemy, to po prostu wystarczy, trzymając w ten sposób, nie naciskać i yy, będzie nam też żyła bateria dłużej. Tak jak widzicie, yy, wskaźnik jest tutaj, ile zszywek mamy w zestawie, czy tam gwoździ, tak jak my mamy w tej chwili założone. I widać po prostu przez to okienko, ile tego jest. Jak się wymienia, jak się dokłada. Weźmiemy sobie zszyweczki, naciskamy tutaj w tylnej części czerwony element, odciągamy, wyciągamy sobie gwoździe, wkładamy sobie zszyweczki i mamy załadowane. Akumulator dwójeczka naładowany w pełni. Ustawioną mamy w tej chwili moc na czwórkę. Odstawiamy zawsze, to nie powinno, nie powinno się nic wydarzyć, ale odstawiamy zawsze od siebie w razie wojny i podwyżki, jak to mówią, żeby się nic nie wydarzyło. On sam nie strzela, ma zabezpieczenie, jak widzicie. Naciskam, akumulator jest załadowany, jak możecie zobaczyć, światełko działa, a mimo wszystko nie strzela. Aby oddał strzał, musimy docisnąć przednią część do materiału, który, w którym będziemy się chcieli wbić ze zszywką. Bierzemy sobie deseczki. To jest jakaś sośnina odpadowa. Moc mamy ustawioną na czwóreczkę. Dociskamy. Strzelałem jedną ręką, jak widzicie, odskakuje i te zszywki nie wbijają się do końca. Żeby je prawidłowo wbijać do końca, należy docisnąć delikatnie tą część górną, czyli to nasze pokrętło, i wtedy oddać strzał i dopiero wtedy jesteśmy w stanie sprawdzić tak na dobrą sprawę, czy nie mamy ustawionej zbyt słabej mocy. W tym wypadku te zszywki delikatnie wystają, więc przestawimy się na piątkę, damy oświetlenie I teraz jak widzicie, wchodzą praktycznie idealnie w materiał. Natomiast jeśli chodzi o materiał cieńszy, który chcielibyśmy sobie na przykład zbijać do klejenia, to jak widzicie, można to zrobić idealnie. Dużo cieńsze listewki przy jednej ręce, tak jak wcześniej wspominaliśmy, niestety, ale yy, nie dochodzi do końca. Musimy docisnąć górę. Oczywiście telefony pierdoły w tak zwanym międzyczasie, ale jak widzicie, yy, tutaj piąteczka delikatnie jeszcze odskakuje, żeby to dobić do końca i porządnie docisnąć. Musielibyśmy się przestawić. Przestawiliśmy na sześć. Dociskamy z góry. I teraz jak widzicie, weszło idealnie. Czy to się nadaje do przybijania plecków, do szaf na przykład? Na pewno, ale nie na mocy na szóstce. Myślę, że spokojnie na czwórce. To jest jakaś płyta standardowa, taka jak jest używana w plecach szafowych. Bez najmniejszego problemu. Wymiana. Yy, wymiana zszywek. Wyciągamy. Odsuwamy. Nam oczywiście delikatnie przyklinowują. Bierzemy i wkładamy gwoździe. Dociskamy. Ładujemy akumulator. Gwoździe są krótsze niż zszywki, gwoździe są dwudziesteczki, więc spokojnie wbijamy i nie przechodzi nam to na wylot przez deseczkę, którą mamy. Natomiast jeśli chodzi o te trzy materiały, które pokazywaliśmy wcześniej, czyli sklejka, jak widzicie, bez problemu, oflis, no i plecki. U, trafiłem. Jak widzicie, to się przybija elegancko. Natomiast teraz czy samymi gwoździami Bez problemu.
Jak widzicie, widzieliście na zbliżeniu. Oczywiście możemy to złamać, to jak najbardziej, ale jeżeli chodzi o zszywki i gwoździe, naprawdę narzędzie jest e, rewelacja. Bawiliśmy się z Jackiem e, też chwilę zszywkami i gwoździami. E, w pionie, tak, bo też chcieliśmy sprawdzić, jaką e, siłę trzeba użyć e, w pionie.
W pionie.
E, nie trzeba dużej. Jeżeli byśmy mieli coś przymocować, przymocować do, do ścian, jeżeli chodzi o płyty, nie płyty, naprawdę gwoździe e, przy <laughs> dużej sile e, gwoździe przechodzą <laughs> nawet przez, w niektórych momentach przez płytę, e, ale jedno i drugie naprawdę daje radę.
Przy odpowiedniej regulacji na spokojnie, także y, można sobie z tym poradzić. Także słuchajcie, tutaj też y, pękł nam obłok, a nie jakby nie powypadały. Y, ja, no, nie, no nie, nie wyciągnę, bo pęka.
O.
E, tak jak widzieliście, problem, problemy.
No to tak samo.
No to to, czego możecie się nauczyć, z czym my musieliśmy troszeczkę powalczyć. E, czyli po pierwsze z regulacją urządzenia, tak żeby sobie wyregulować gwoździe, tak żeby wam wchodziły tak, jak wy to potrzebujecie. To po pierwsze. Po drugie, e, jakby trzeba się nauczyć to, co pokazaliśmy, że tą jedną ręką jednak trzeba e, się liczyć z tym, że te zszywki i gwoździe, znaczy zszywki nie dojdą idealnie do końca, bo gwoździe na ogół dochodzą.
Mhm.
Natomiast tutaj jest, y, problem jest z tym, że mamy po prostu dwa punkty.
Oczywiście.
No i z, przepraszam, zszywki też były dłuższe, co widać.
Mhm. No tutaj mieliśmy też taki przypadek, że niestety jak się bawiliśmy, nawet na takiej grubości desce zszywki były tak duże, że jak się bawiliśmy, to tą deskę przypięliśmy do naszego stołu.
Tak, przy wcześniejszych zabawach.
I był taki mały ząg, bo chcieliśmy <laughs> oderwać deskę, a się okazało, że nie sprawdziliśmy rozmiaru zszywek i pech chciał, że na stole zostały yy, dziury.
No ale to stół roboczy, to się nie ma czym przejmować, ale te pięćdziesiąt zszywek, które tam weszło, bo cały magazynek żeśmy popstrykali, jednak spowodowały, że oderwanie tego będzie... Yy...
Nie lada wyzwaniem. <laughs>
Tak, ale się udało. Yy, zabawa, słuchajcie, jest przednia.
Fajne, naprawdę bardzo fajne.
Sprzęt jest naprawdę fajny. Do czego go możemy użyć? Yy...
Do płyt, do desek, yy, bo naprawdę yy, bardzo, bardzo dobrym plusem jest regulacja, regulacja mocy. Nawet jeżeli byśmy wzięli sobie, my, sądzę,
I uwaga, sprężyna jest naprawdę na tyle mocna, że tak jak widzieliście, Romek musiał się yy,
tak, trzeba też użyć siły, aby zwiększyć moc bądź zmniejszyć.
zaprzeć, tak. Mega zastosowanie dla nas, oprócz takich standardowych prac, o których wszyscy myślimy, czyli prac takich stolarsko-drzewnych, to yy, przy gwoździach, Eee, używając gwoździ możemy sobie bardzo fajnie konstrukcję, którą mamy zamiar skleić, a brakuje nam na przykład ścisków, a nie chcielibyśmy, żeby wszystko jeździło, możemy sobie spokojnie gwoździami zbić e, i, i po prostu poczekać, aż klej wyschnie.
Mhm.
E, bądź na przykład jeśli mamy jakiś taki element, który się boimy, że, będzie, że się nam przekręci przy kręceniu, przy skręcaniu na przykład elementu, możemy sobie przyłożyć, przybić gwoździami, a później nie martwić się o to, że w trakcie kręcenia gdzieś tam nam się coś czy wiercenia poprzesuwa.
Zgadza się.
E, to jest jedno z zastosowań, o których ja myślę, takich niestandardowych. Drugie zastosowanie niestandardowe, słuchajcie, Mistrzostwo Świata przy obsadzaniu narożników e, w ściankach kartonowo-gipsowych. Bo wiele osób z tego rozwiązania korzysta, że zwykłym takerem po prostu takuje sobie te narożniki, żeby było łatwiej.
Tak. E, no tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, e, dwa takie minusy. No to niestety to jest tak, że nie kupimy tego u nas w Polsce.
Jeszcze mamy nadzieję.
Jeszcze, mamy nadzieję, ale na, na dzień dzisiejszy tego nie zakupimy w Polsce. E, no i przy zakupie tegoż u-, urządzenia niestety nie mamy ani akumulatora, ani ładowarki. Jeżeli ktoś ma wcześniej jakieś narzędzie firmy Parkside,
Podsumowując, film zrealizowany dzięki pomocy jednego z Was, za co bardzo serdecznie dziękujemy.
tak.
Dziękujemy za to, że mogliśmy się bawić tą zabawką. Druga informacja dla Tomka z Garage Make Zone, który prosił o wykonanie tego testu w pierwszej kolejności. Śmiało. Będzie Pani zadowolona.
Jeżeli chcesz kupić, kupuj. Mówię, my także się będziemy na tym, za tym rozglądać, bo naprawdę to jest mega, mega narzędzie, które bardzo pomaga. Bardzo może nam pomóc w realizacjach projektów.
E, Także fajna sprawa. Podoba mi się też w tym to, że generalnie po założeniu akumulatora możemy sobie postawić.
Postawić, nie daj Boże, nawet i bardzo fajne, jak Jacek już to Wam pokazywał, fajne jest to zabezpieczenie, że nawet jeżeli mamy podłączony akumulator, naciskając, nic nam się nie dzieje, a wiadomo, jak to w pracy różnie bywa, że coś chcemy przykręcić i przez przypadek naciśniemy włącznik, to wiadomo, że nic się nie dzieje.
Tak więc nie wala się. Z rzeczy, które ja bym tutaj poprawił od strony technologicznej, zastosowałbym to, co jest w gwoździarkach przemysłowych, tych wielkich, takich jak widzieliście Spita gdzieś tam w teście na kanale, czyli że ta przednia część jest dociążona całą masą samego urządzenia i wtedy jedną ręką możemy śmiało pracować.
Mhm. Tak, bo jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ma, o ma, e, no, masę tego urządzenia, no to ta przednia część jest, je, No robi tak, że ręka po prostu nadgarstek, nadgarstek ucieka, nie? Nadgarstek ucieka. Tutaj ten element tej gwoździarki jest y, ciężki, nie?
Fajnie by było spróbować po prostu dołożyć silnik do sprężyny.
Jakby było wy... No... Mhm.
Wtedy działałoby to pewnie zupełnie inaczej.
Ale to taka nasza, można powiedzieć, boczna taka uwaga.
Tak, to z naszych dodatkowych uwag. Myślę, że na dziś kończymy. Sprzęt fajny, jeszcze raz dziękujemy za dostarczenie. A Was pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy Was na
Na naszego Facebooka, Instagrama, na nasze y, grupy społecznościowe, gdzie się pojawiamy,
Twittera. Tak jest. Na vlogi, które pojawiają się od czasu do czasu.
na nasze live'y, które odbywają się co tydzień w niedzielę.
A my na dzisiaj kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie i widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, hej.
Cześć!